Nienawidzę średniowiecza. Najgorsza epoka.
Najgorsza epoka.
Najgorsza. Naj, najgorsza.
Najgorsza epoka, jaka powstała, kurde.
Zgadzam się, najgorzej.
Już prehistoria była lepsza.
No właśnie, epoka kamienia też była lepsza.
No.
Nic tutaj nie ma fajnego.
Dokładnie.
Chodzimy sobie już tutaj od kilku dni, widzowie. Jak widzicie, mamy trochę zbroi, bo, no wiecie, jedną wioskę okradliśmy, drugą wioskę okradliśmy, trzecią nawet, nie wiem, chyba podpaliliśmy. Tak,
Tak, tak.
Ta.
tak się, tak to jest. I to nawet nie chodzi o to, żeby to zrobiliśmy, bo byliśmy biedni. Nie, wręcz przeciwnie. Tak nam się nudziło, że, no, a wiecie, w średniowieczu to było legalne. Znaczy nie było legalne, ale...
A nie było żadnej dużej kary za to.
Tak, nikt, w zasadzie, nie ma żadnych ofiar na całe szczęście, więc no.
Tak.
Tak, świnki i w zasadzie świnki też żyją. Dlaczego my ich nie zabiliśmy? Nie mam pojęcia. Tak, idziemy.
Mamy zbyt dobre serce na nie.
Ta, dobre, dobre serce, no.
Dokładnie.
Nienawidzę tych lasów.
Chociaż kusi.
Okej, nie, nienawidzę, nienawidzę, nienawidzę. Gdzie teraz? My w ogóle dobrze idziemy? Nie mam pojęcia.
Nie wiem. Masz mapę?
Mapę? Ta, mapę, ta, ta, ta. Chciałbym mieć mapę, widzowie.
E, chłopaki, ja nie chcę wam nic mówić, co nie?
Chciałbym.
E?
Hmm?
Ale mieliśmy to miejsce jakieś pięć razy w ciągu ostatniego tygodnia.
Nie jesteś na tutaj w tydzień! Tak, straciliśmy... A, dobra.
Hmm.
Fajny śnieg, no. Super, średniowiecze, średniowiecze. Pięknie, pięknie tutaj jest. To prawdy. Ech, serio, chciałbym...
To w ogóle wpadł na pomysł, żeby tutaj się teleportować.
No, nikt właśnie. No, Wen, ty zapomniałeś?
Właśnie?
Wen, posłuchaj, chodzi o to, że tutaj pająki nas tutaj... E...
A Boże!
Tak.
Sorry, to się jeszcze mi mózg wyprało, wiesz?
E, no właśnie widzę, że tobie to...
No właśnie. W ogóle pamiętasz, kim w ogóle jeszcze jesteś?
Tak.
Naukowcem.
No okej, chociaż to my pamiętamy.
Okej, to najważniejsze.
Serio, średniowiecze tak zmienia ludzi, że to szok. Nas zmieniło i to nie do poznania. Hmm. Jakby tutaj wrócić do domu? Hmm.
Hmm.
Kurde.
Hmm.
A może rozpalmy ognisko, co wy na to?
Można, ale
No,
Można w sumie.
no.
odpalmy. Gdzie ono tylko może pomóc? A!
Ło!
Ej, co się stało?
Ło! O, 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 udało mi się cię wprowadzić!
E? Co ty tutaj robisz?
E, czemu są dwie świnki?
No, były z nami.
Jak to? Jak to były z nami? Czekaj, było raz, dwa, trzy. No nie, nie mów, że zamiast... No to śmieszna sytuacja ogólnie, bo zamiast chłopaków to ściągnąłem te dwie świnki.
Co? E, chwila, gdzie my?
No.
O mój Boże, to jest ten laboratorium.
Tak. Wiesz...
Ej, ale... Co się tutaj stało?
No właśnie, chyba jesteśmy... Jak to powiedzieć? W innym czasie? Bo zobacz, tu nie ma tej tabliczki.
Ej, no! Było tu... Nie, to wy... Ej, tego też tutaj nie było.
No właśnie.
Ej.
Tak jeszcze staro, jakby się tutaj przeprowadzał? Czy coś? Zobacz, ile beczków i...
Co? Nie, to jest takie nowe jakby.
No nowe, ale zobacz, że tutaj te beczki, to wszystko mi się daje, że tego nie było. Jakbyś tu przeprowadzał właśnie.
No, racja. Kur...
Może dopiero on tutaj szykuje to biuro.
Ej. Szyku... Nie, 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 chwileczkę, ty miałeś mnie odebrać i chłopaków.
No to ale mówię, że pomyliłem się, no i wziąłem świnki, no. Ciężko było.
Okej, a w ogóle jak to się stało, że ty tutaj jesteś?
To też w sumie dobre pytanie. Moja rękawica jakoś nie za specjalnie działa tak, jak pra- e, powinna.
Co ty, co ty chcesz, świnio wredna?
O, ale pięknie, naprawdę wszystko pomalowałem.
Ej, idzie!
O, schowajmy się!
Idzie! Ej, czekaj!
O, wiem. O bo.
Nie, to Mommy Long Legs, na stówę, widzowie, to ona!
Aaaa!
Nie, to jednak będę.
To Wen?
O Boże, jak to wszystko będzie przygotować, prawda?
No zobacz.
Pająk, pająk, pająk. O, przygotować to wszystko ładnie, co nie? Przeprowadzę wszystko, żeby tutaj rozpocząć moją nową przygodę, kiedy nie ma tego jednego. Ugh. A no.
Chwileczkę.
W jakim jestem czasie?
Hmm, pomyślmy, czy wszystko pewno jest.
Kiedy ja wyjechałem?
Tutaj beczki, pudło wszystko jest, tak, tutaj, tak.
A. Jeszcze byłem wtedy młody.
Hmm, no to myślę, że mogę to otworzyć w końcu.
O, no.
Pora rozpocząć nowy rozdział w moim życiu. Tak, dokładnie.
Po prostu tabliczkę dał widzowie. Okej.
A, dobra, trzeba jakiś eksperyment wymyślić.
No cieszę się, no.
Hmm, pomyślmy, pomyślmy.
Eksperyment?
Hmm, pająk, chodź, pomyślimy.
Ej, co tym...
Dobra, poszedł na dół.
No, okej, czekaj, czy to jest...
Dobra.
Ej, to jest ta sama tabliczka, widzowie!
E,
Co?
no właśnie mówiłem.
Witamy w tajnym centrum dowodzenia pana Wena. Ach, jego pismo.
E,
Jego pismo. Zobaczmy tutaj. Uuu.
a tego to chyba nie było, nie?
Tego nie było.
A ja może on tutaj będzie tworzył te potwory.
Nie no, weź, nie, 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 na stówę.
A nie wygląda ci to? No zobacz. Jak z Frankensteina.
No nie. Nie, ja chcę z tobą, na... czekaj, na początku z tobą chcę pogadać.
No dobra, no.
Jak to się stało, że... W ogóle nadciągnę tu zbroję, pozwolicie widzowie. Jak to się stało, że zjawiłeś się tutaj?
No właśnie mówię ci, że moja rękawica źle zadziałała, no. Że miał nas teleportować do nasze, no, naszego czasu, no ale wyszło jak wyszło teraz, no. Ogólnie plan wyglądał tak, znaczy to ogólnie wyglądało tak, że z chłopakami, z dziewczynami rozmawialiśmy, jak wy zniknęliście i postanowiliśmy, że wysło, wyślą mnie w czasie, was znajdę, potem mam was znaleźć i zabrać do naszego czasu. Ale jak to zawsze wychodzi, Robert nie jest zbyt inteligentny i coś po, pokićkał z ręką. No i jak wyszło? No właśnie nie wyszło nam cofnięcie się w czasie do naszego czasu. I jesteśmy w tym momencie, kiedy Wen e, tworzy to dziwne laboratorium.
Już wiem, co
O kurde,
Chowaj się!
zrobię!
a nie wiem gdzie!
Już wiem, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem.
Za beczkami! Nie, idę do niego, idę do niego, idę do niego.
Jestem na ścianie.
Będzie piękny pomysł, piękny. Stworzę sztuczne życie.
Idź tutaj!
Tak, stworzę je. Tylko jak je połączyć teraz? Hmm.
Nie odwracaj się tylko.
Hmm.
Czekaj, chodź tutaj.
Hmm. Hmm. Tylko co by było mogłoby zrobić? Hmm.
Co on chce zrobić?
Chwila.
Kiedyś coś stworzyłem, ale to mi wymknęło się spod kontroli. Pająk! Pająk! O! Pająk, gdzie, gdzie ty jesteś? O! Pamiętasz tego niebieskiego, tą niebieską pluszankę, którą stworzyłem? No to ona się wymknęła spod kontroli, co nie? Mamy gdzieś D N A jej? Tego czegoś? Tak? W bazie, w bazie mamy? No to idealnie!
A!
Idę po te D N A i tworzymy coś tam wzór tego, tylko że lepsze.
Co? Co on mówi?
On...
Ej!
On chyba...
Ej! Ej, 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 to mi się nie podoba. To bardzo, bardzo mi się to nie podoba, widzowie. Co on chce stworzyć? On jest teraz sam na to.
No, dobra, mam wszystkie dane
O nie, cofaj, chowaj się!
Chowaj się, chowaj się!
potrzebne i zaraz zaczynamy zabawę.
A! Słupek!
Świnie, chodź tu!
O! A co my tu mamy?
O nie.
Świ-, świnkę jeden, świnkę dwa. No proszę, idealny obiad genetyczny. Gdzie idziesz, moja droga? Czekaj, czekaj, czekaj. Idziecie ze mną, bo inaczej... O, rzuciłem broń. Idziecie ze mną, ty i ty, idziecie tam. Już! Już! Oj, co ja mam, tylko pająk jest posłuszny. Ty! Tu! Ty! Tu!
Co on robi?
Już, tu, dobra.
Nie wiem.
Zabezpieczyć, żeby się nie uciekły. Jedna. Ej, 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 ej. Słuchaj. I na stół, już. I druga. Idealnie. Teraz pobrać tylko dane krwi. Jedna. I teraz druga.
Co on knuje? Czekaj, chodźmy.
I teraz... To mi to zamknął! A, pająk! Ja to mam na tobie zawsze rzeczy.
Pająk.
A, dobra, teraz sprawdźmy, połączmy, czy wszystko ładnie się z... Pająk! Czemu nie dałeś komputeru w żadnych tutaj rzeczach? Boże, i teraz reszcie wszystko muszę robić.
Ej, Natek!
Jezus Maria.
Co?
Ten twój kolega jednak jest psychiczny, wiesz?
No, co ty nie powiesz? I ja się nie spodziewałem, że tak, aż tak to będzie wyglądać.
Idealna grupa krwi do eksperymentu! Co pięknego! Tak, to zrobię właśnie teraz. Tylko co dać? Tylko co dać? Boże, Boże, co ja mogę dać? Co ja mogę dać, żeby to powstało? Hmm, pomyślmy. <gasps> Tak! To jest taki znany raper, Edzio, czy tam freestyler. Wymyślę na szybko trzy rzeczy. Hmm, pomyślmy, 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 pomyślmy.
Trzy rzeczy.
<gasps> Wiem!
Butla z helem i gazem. Tak, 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 tak.
No to...
To się nada idealnie. Dobra, dalej, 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 dalej. Pająk! Przywieź mi różowy odczynnik, dobrze? Idź, idź. Tak, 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 tak.
On jest... Ej. Co jest?
To się idealnie połączy w poziom ładny. Tak.
Ej, skąd są tutaj pioruny? Słyszysz to?
No.
A, psychopata.
Ojej, ale to będzie wspaniałe, wspaniałe, wspaniałe,
Ej, musimy chyba coś zrobić.
Może go powstrzymajmy czy coś.
wspaniałe, wspaniałe.
Ale wiesz, wiesz...
Co? Co to za głosy?
W twojej głowie!
A no tak, zapomniałem.
A, łatwo, łatwo.
Jezu. Okej. Jestem pająk. Ej.
Pająk, gdzie jesteś? O, o, chodź tutaj, chodź
Wiesz, nie wiem, czy możemy cokolwiek robić, bo...
Jeszcze nam zablokował przejście.
tutaj, chodź. To jest magenta! Ty umiesz kolory? Miałeś przynieść pink! Wracaj!
<laughs> Czemu on się tak na nim znęca?
Ja nie wiem.
<laughs> Co jest nie tak?
Ej, ja co ja mam z tym wszystkim? Boże! A nie! Pająk! Wo mnie tutaj! Zmiana planów, przynieś mi... Dziękuję, ale przynieś mi dwie zabawki teraz! Już!
O nie.
Co ty tutaj robisz? Idź już!
O nie. Czy on będzie robić to, co ja myślę?
Boże.
Tak, chyba tak.
To będzie wspaniałe, wspaniałe, wspaniałe!
Um.
O Boże!
Dobrze. To... Nie, to jest okropne. To nie jest wspaniałe.
Hmm. Hmm, zgłodniałem. Pająk, przynieś coś do jedzenia, dobra?
Czekaj, mam pomysł.
Hmm, hmm, hmm.
Czekaj.
O, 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 o. O, o, hmm. Mięso owcze? Dzięki, pająk. To jest idealny pomysł! Nom, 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 nom,
No on, on
On jest surowe
nom, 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 nom,
jest
mięso, wiesz o tym.
nom, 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 nom.
psychopatą!
No.
O, idealny, dobre, dobre, dobre. Pająk, gdzie jesteś? Boże, gdzie on jest, pająk? Pająk, gdzie ty jesteś? Chodź tutaj. O, jesteś, jesteś, jesteś. Panie Wen, ktoś tu pana obserwuje. Kto? Mnie? Co niby się ma stać złego? Chwila! Ja wiem, kto mnie obserwuje!
O nie!
On mówi o nas.
Wyświnie!
A, jednak nie.
A.
O proszę, jakbym mógł taką kulkę zasadzić w głowę, ale niestety będziecie w moich eksperymentach. Tylko teraz muszę sprawdzić, czy wszystko mam. Pająk, dawaj rzeczy.
Dawaj! Jedna cię druga. Dziękuję. Jedna, druga.
Nie śmiej się, to jest poważna sprawa.
Nie, teraz zostaje wszystko podpiąć do prądu i zostaje wcisnąć dwie dźwignie. Jeden, dwa, chwila. Gdzie jest przycisk? Pająk! Gdzie jest przycisk? Tam po jego pójdę, bo ty do niczego się nadajesz. Zaraz ogarnę.
Dobra, chodź do środka, będzie bezpieczniej.
Jezu, dobra, chodźmy na samą górę tutaj. Świnie, nie, nie możemy was chyba uratować. Czy... Czekaj, ura- mamy ich uratować, czy nie?
Nie wiem, bo to...
Nie?
Mam przycisk!
Nie zdążymy, chodź szybko na górę!
Pająk, obawiam się, że tego eksperymentu ty też nie przeżyjesz.
O nie.
Skakuj do kociołka, już!
Co?
Już!
O nie.
Jak to
Nie, on
Już!
pająka?
oszalał, on oszalał.
No! Teraz zostaje wszystko podpiąć do przycisku. Czy ja mam kable do zasilania? O, to dobrze, coś tym tutaj. O! Wiem, gdzie podłączę. Na górę! Na górę! Chodź tutaj, tutaj. O! Tutaj! O, tylko spojrzę teraz z góry na was wszystkie. Chwila! Mam dziwne uczucie. Jakby ktoś coś planował i nie był z tego czasu. Hmm. Nie, to tylko wydaje mi się. Ale chwila. Czegoś zapomniałem na pewno. Ty co tu robisz? Do kociołka! Już!
Ja chcę być poważny, widzowie, ale nie mogę.
Już tutaj! Już! No to musisz zatrzymać!
Nie! Otwieraj to! Niszcz to!
Nie ma gdzie. Dawaj, szybko skakuj!
Niszcz to!
No to utylizacja!
A! Nie! Nie!
O, trafiłem! Trafiłem!
Nie!
Tak! Tak!
Ej, nie, on...
Tak! Tak! Ała! Ała! Drut kolczasty. Kto tu go zawiesił? No tak. Ja. Hmm.
Żyjesz!
Hmm. Tylko coś but... Chyba tylko szybko buty naprawię i mogę wcisnąć przycisk. Chwila, moment. Ja ten głos znam!
Na górę, na górę, na
A nie, to tylko moje problemy psychiczne. Dobra, okej.
Okej, świnie, mam plan. Świnie, on teraz poszedł, robimy coś takiego, że wy się zamieniacie w to. Idź, idź. Jezu Chryste, wiedziałem, że to mi się kiedyś przyda. Świnia druga, schodzisz.
Dobra, wszystko będzie
To
Ukrywamy się.
gotowe!
butlami.
Szybko, zaraz, koniec tego przedstawienia! Nic mi nie przeszkodzi w moim celu! Tylko beczkę sprawdzę, czy mam wszystko się napić, tak, tak, tak.
Ej, czekajcie.
Będzie wspaniałe.
A, świnia.
Chwila. Coś tu nie pasuje. O Boże, tak, wszystko jest...
Uwaga, to.
Nie, tylko mi się wydaje. Dobra, wszystko podłączone na prądu i teraz lecimy, przycisk wciskamy i myk! I lecimy, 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 wszystko gotowe, tak. Wszystkie odcinki dane, pająk na pewno dany, wszystko pięknie. Tylko którą bajkę pierwszą dać? Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Ene due, like, fake, torba, bomba, lewa. I raz, dwa, trzy.
O!
U.
O! Udało się! Udało się! Udało się! Tak, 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 tak! Jest!
Jezu Chryste.
Jest! Udało się! Witaj, moja eks, mój, mój eksperymencie! O, witaj, mój eksperymencie numer jeden!
O, hej!
E, o, ma nawet głos, to ciekawe!
Hej.
Chyba butla z helem musiała podziałać.
Czym jesteś?
Twoi stwory są!
Jesteś moim tatą?
Idź się, idź, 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 idź sobie, idź, już, idź, idź.
A czym ja jestem? A czym ty jesteś?
Jesteś zabawką.
A,
Teraz idź. Już! Już! Tam są drzwi!
a mogę patrzeć?
Tam! Hmm, dobre w sumie pytanie, czy możesz patrzeć. Hmm.
Co jest gra?
Nie! Drzwi!
E, okej!
I tam, i tam iść na prosto, na lewo, tam możesz, możesz się bawić, okej?
A mogę tu?
O Boże, co ja stworzyłem? Aaaa! Ty masz iść!
A jak mam na imię?
O, o Boże, jak cię mogę nazwać? Hmm. W helu jest propan? To może popi?
Mam na imię, tak?
Tak.
Jej!
Jezu Chryste!
Mam imię!
Jaki bratan debilu! Nie ma tam chyba.
Czy... Chwila! Czy ktoś mnie właśnie obraził?
A nie, to tylko moje problemy psychiczne. No tak. A się potem dziwię, czemu dziewczyny nie znajdę. <laughs> Ale wracając do eksperymentu! Pora na drugą dźwignię! Tylko czy wszystko jest podpięte? Hmm, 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 hmm. Tutaj wszystko jest, wszystko jest, ładnie, prosto. Ty, Popie, czemu tam jesteś? Miałeś do swojego pokoju.
Ja mam pokój?
Boże, z kim ja pracuję?
E, o co chodzi?
Prosto i na lewo! Tak, tam prosto, za tobą! Tak, tam! Już!
Nie!
O Boże, co ja stworzyłem? Dobra, najwyżej będzie szybka utylizacja po problemie będzie. No dobra. No to druga dźwignia! I myk! Tak, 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 tak.
O nie.
To ona.
<laughs> Moje dzieło, witaj!
O,
Witaj, mój drugi eksperymencie! Jak widzę twoim stwórcą!
czym ja jestem?
O, w sumie dobre pytanie, czym ty jesteś? Hmm. Posłuchaj, kiedyś stworzyłem zabawkę niebieską, która była mi nieposłuszna, a ty jesteś jego następcą. Cieszysz się?
Chyba powinniśmy stąd iść.
O, fajnie.
Właśnie też o tym pomyślałem.
Tutaj.
Hip, hip, hurra!
Oj.
Udało mi się stworzyć następcę. Tylko jak cię nazwać?
Mam pomysł, mam pomysł.
No, no.
Hmm.
Musimy uciec do laboratorium i musimy się cofnąć tam w czas.
Ej! Ej, wy tutaj moje zwidy! Tam przy niebieskim!
Yy, tak, je,
Tak?
Tak, zwidy!
jesteśmy twoją
Tak.
Tak!
wyobraźnią, tak.
Pomóżcie mi ją nazwać.
Ehm, nazwij ją Mommy Long Legs!
Yy,
<laughs>
Idealny pomysł! Będziesz Mommy Long Legs. A teraz wypad!
Dobrze!
dobrze.
A mam pytanie, którędy się wychodzi?
Już! E, e, idziesz, coś, chodź, pokażę ci, dobra?
No, okej.
Okej, chodź. Um, to jest takie ciężkie wyjście, to nie? Bo tutaj e, jakby tam jest taka dziura, co nie?
No, no, no.
Taka wentylacja, no.
No tak, dziura.
Tak.
I jakby, nie wiem jak to zrobicie, ale musicie tam, tam e, będziecie stąd e, wynosić się!
Ale dobra, dobra, dobra. No to my idziemy szukać drabiny. <laughs>
A, ej, ej, chcecie drabinę?
Dokładnie, zaraz znajdziemy i ten.
No zaraz dam, poczekajcie chwilę, mamy. Tak, gdzieś ta drabina powinna...
O nie.
Chwila, moment! Czemu moje schorzenia psychiczne potrzebują drabiny, żeby dostać się w górę? Skoro sobie mogę wyobrazić to, żeby tam poleciały.
E,
No tak.
to, to, to zaraz ci powiem, chodź, e, popatrz się na mnie, no dobra.
Chwila. Tak? No. <clears throat>
Co ty zrobiłeś?
To co, miałeś inny pomysł?
To tak!
To!
Śmieszny żart.
Może mu poprawić, co?
Co się stało teraz? Co to było?
Chyba trochę za mocno go uderzyłem, ale zaś pająk nam pomógł, zrobił nam linę.
O! To dzięki! Dobra.
Dobra.
A wy?
Trzy.
A wy? Pamiętajcie, jak cokolwiek mi zrobicie, to wy też tak skończycie jak on.
Bądźcie grzeczni.
No właśnie, widzicie?
Ale zabawa, zabawa. Czemu moje schorzenie psychiczne brzmi jak ten naukowiec, który wyjechał Natek i ten jego podróba Gucio.
Nie, nie wiem niestety.
Czemu oni tak podobnie brzmią?
Okej, idziemy, idziemy stąd
O
Dobra.
szybko.
Boże.
Uciekamy.
Tak.
Mommy Long Legs, czy możesz coś dla mnie zrobić?
Ej, on już chyba szwy... On jest chyba przytomny. On już poszedł? O nie.
No, dawaj, chodź tu.
Dobra, czekaj!
Możesz iść do wen... Mommy Long Legs, zrób coś dla mnie.
E?
Możesz pójść do wentu?
Daj mi latarkę!
Bo czuję, że jakieś tam niedawno szczury i pająki się zalęgły.
Dobra, chwila.
Możesz? O Boże.
Masz.
A ciebie, Poppy, muszę jeszcze parę poprawek narzucić.
Okej, idziemy stąd. Gdzie jest wyjście?
Uciekamy, uciekamy. Gdzie jest? A żebym to wiedział.
Zapraszam do laboratorium.
Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście?
Gdzie jest ten pająk, kiedy jest potrzebny?
Właśnie.
A ty, Pop, Mommy Long Legs, idź do góry, a nie stoisz jak ten pachoł!
Dobra, Guciu, szybko!
Ech, dawaj.
Musimy znaleźć drogę wyjścia!